Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Bolesław Leśmian. Dwaj skazańcy. Czyta Robert Koszucki. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Widziałem dwóch skazańców, co na swym uboczu wysłuchali wyroku pod bagnetów strażą i na tłum zgromadzony patrzyli bez oczu, jak ślepiec, kiedy zmierzchu wypatruje twarzą. Jeden z nich, licząc jakieś ubiegłe godziny, o widzenie się z ojcem poprosił nieśmiało, a drugi wnet zawołał: ja nie mam rodziny. A miał ją, lecz mieć nie chciał, tak mu się zdawało. Śnili teraz, że chata, niegdyś ludna, traci ich ciała, bezpowrotnie wyszłe z jej alkierza. Czuli próżnię na miarę wzrostu swych postaci. Jak klatka, z której nagle wypłoszono zwierza. Jeden z nich, zapatrzony w strzęp własnego cienia, chciwie wody zażądał wargą obolałą, a drugi wnet zawołał: ja nie mam pragnienia. A miał je, lecz mieć nie chciał. Tak mu się zdawało.